Cześć. W tym filmie pokażę Ci, jak wejść w tryb odzyskiwania na HUAWEI Enjoy siedemdziesiąt X. Musisz zacząć od wyłączenia urządzenia. Teraz naciśnij jednocześnie przyciski zasilania i głośności. Urządzenie musi być podłączone do zasilania. Gdy zobaczysz logo na ekranie, możesz puścić przycisk zasilania. Teraz jesteś w trybie odzyskiwania. To wszystko w tym filmie. Jeśli Ci się podobało, lajkuj i subskrybuj.